żeby można było podłączyć projektor. No i
Czyli mielibyśmy dwie, dwie rady. Jedna rada dla, dla organizatorów. Nie zapominajcie o tym, że internet, szybki internet jest ważny i lepiej, żeby on działał. Myślałem, że powiecie coś, że o, o coś o jedzeniu, że jedzenie też jest ważne, ale widocznie nie jest tak istotne, więc to może też dla organizator, no właśnie.
Jest ważne. Jest bardzo ważne.
Bo...
Grochówka na Hakie robi swoją robotę i ja jestem ogromnym fanem grochówki na Hakie i, i jest to też fajne przeżycie, bo przyjeżdżają prawdziwi żołnierze, którzy przy okazji chwalą się sprzętem i to jest totalnie, wiecie, pizza jest super, wszyscy myślą, że programiści uwielbiają pizzę i większość z nich to lubi, ale jak siedzicie dwadzieścia cztery godziny w jakimś miejscu i chcecie, no to wiecie, chcecie zjeść coś normalnego co jakiś czas, prawda?
No tak, ale grochówka dwadzieścia cztery godziny, grochówka jednak brzmi wybuchowo.
Nie, nie, no oczywiście nie, <laughs> to nie, nie jest jedyna potrawa, którą nam serwują w czasie hakie, ale jest to fajny, fajny dodatek, fajne urozmaicenie. Na pewno jest to jakieś przeżycie, tak jak mówiłem.
Dobra, czyli, czyli działający internet i grochówka.
Nie.
I, i można, i można mieć nadzieję na fajne pomysły.
No.
Słuchajcie, wy jesteście, wy jesteście w ogóle takim przykładem zespołu, który, który nie kończy hackatonu w momencie ogłoszenia wyników czy, czy, czy po zakończeniu afterparty hackatonowego, które też się chyba czasami zdarzają.
Ja myślę.
Wam zdarzyło się też kontynuować hackatonowy pomysł po samym wydarzeniu. Pewnie czasami to, to była nawet nagroda na hackatonie, czyli możliwość kontynuowania tej pracy. Powiedzcie coś o tym. Zdarzyło wam się, co robiliście, jak wam poszło, czy warto się takim tematem zainteresować?
No tak, faktycznie był, był taki epizod w, naszy, w naszej działalności. Bodajże w październiku zeszłego roku Asseco zorganizowało hackathon Codeplay w Krakowie, w którym braliśmy udział i udało nam się tam wygrać właśnie pierwszą nagrodę. No i nagrodą był udział, oprócz oczywiście nagrody pieniężnej, był udział w inkubatorze Asseco, w którym obecnie rozwijamy rozwiązania oparte o rozszerzoną rzeczywistość. I tak też było na hackatonie. Pomysł uległ lekkiej modyfikacji, ale dalej nad nim pracujemy. No i jest to chyba jakiś taki mm, ciekawa opcja. Jest to coś, coś fajnego, móc rozwijać coś, na co sami się, na co sami wpadliśmy, tak? Nie zawsze się tak dzieje, czasami ktoś jest zobligowany obowiązkami w pracy, nie zawsze też pracuje w programowaniu. A taka sytuacja, w której ktoś oferuje nam pracę nad własnym pomysłem i, i de facto utrzymanie jest bardzo komfortowa.
Panowie, no bo tak, wyglądacie na mega zgrany zespół. Jak Tomek pytał was o to, co jest ważnego, jak dobrze przygotować się do hackatonu, to Michał powiedział, że jednym z ważnych elementów jest zespół. I właśnie chciałem was o to zapytać, co według was jest ważniejsze, inaczej najważniejsze? Zespół, sam pomysł, czy, czy finansowanie tego, tego pomysłu? Gdybyście musieli to pokategoryzować o takiej najbardziej istotnej i kluczowej rzeczy, to jakby to wyglądało z waszej perspektywy?
Nie ukrywam, że jestem dosyć wiernym słuchaczem Imagination Factory i wiem, że to pytanie to jest jakby takie przewijające się przez każdy odcinek, więc troszkę się już nad tym zastanawiałem i często mam wrażenie, że mm, jako ludzie mamy takie wrażenie, że pomysł jest właśnie jakby taką magiczną rzeczą, który musi być taki niesamowicie świetny i taki genialny i na przykład, nie wiem, jak oglądaliśmy film The Social Network, tak, gdzie tam jakby właśnie ten Zuckerberg wpada na ten pomysł Facebooka, no to mamy takie wrażenie, że to jest takie niesamowicie genialne i takiego wow, jaki świetny pomysł. To, co mam wrażenie jest często jakby niezauważane, to fakt, że jakby ten pomysł nie jest niczym, jeżeli zostanie tylko pomysłem, tak? To trzeba teraz jakby ten pomysł wprowadzić w życie. No i tutaj właśnie pojawiają się dwa pozostałe aspekty tego, tego pytania początkowego, tak? Ja generalnie uważam, że najważniejszy jest właśnie zespół, ponieważ zespół, że tak powiem, gwarantuje jakby wprowadzenie tego pomysłu, bo choćby nie wiadomo jak on nie był wspaniały, to gdy nie ma zespołu, nie ma, nie ma wprowadzenia tego pomysłu. Jeśli zaś chodzi o fundusze i finansowanie, to wydaje mi się, że jest to taka rzecz, która zaczyna być istotna, kiedy ten pomysł i ten zespół już się wykrystalizują, tak? Kiedy trzeba podjąć kroki dalej, może zacząć, nie wiem, skalować się na dużą, jakby na dużą skalę i, i wtedy to staje się bardzo istotne, żeby, żeby finansować, jakby żeby finanse na to nam pozwoliły.
Jak rozumiem, jesteś głosem zespołu, więc pozostali koledzy mają dokładnie taką samą opinię, czy to inaczej wygląda?
No ja myślę, że zespół zdecydowanie jest najważniejszy i tu nawet pomysł, tak jak mówił właśnie Michał, jest super ważny, jeżeli wykonanie jest dobre. Jak nie ma dobrego wykonania, to w ogóle ten pomysł nie istnieje. I też trochę jest tak, że jeżeli zespół jest kreatywny, to tych pomysłów pojawi się kilka tak czy siak, więc ja bym się skupił na tym, żeby dobrać sobie ludzi, na których można polegać, żeby wiedzieć, co ci ludzie potrafią i dopiero jak się ma fajny zespół, to można iść naprzód i próbować um, właśnie swoimi pomysłami podbijać rynek. Fundusze, fundusze się, no jeżeli pomysł jest dobry, to jest bardzo dużo osób bogatych na świecie, z którymi można próbować coś ustalić, jakoś się dogadać.
Mhm.
Ja bym dodał od siebie tylko, ja bym dodał od siebie tylko, że ważny jest też czas, kiedy zrealizujemy ten pomysł.
No dobra, panowie.
Jeśli na przykład no teraz mamy właśnie pandemię, no to wiadomo, że takie rzeczy związane z wychodzeniem na zewnątrz będą teraz mniej pożądane.
Mhm. No dobra, panowie, pytanie kolejne. Czy hackaton może być dobrym miejscem na rozpoczęcie kariery w tak zwanym prawdziwym biznesie? Jeżeli tak, to, to jak to zrobić według was?
Hmm.
Mm. No proszę, Grzesiu.
Okej, więc tak, uważam, że totalnie jest to świetne miejsce na rozpoczęcie kariery, tym bardziej, że akurat w branży programistycznej jest tak, że bardzo dużo programistów jest troszkę nieśmiałych albo zamkniętych lekko w sobie i hackatony są takim miejscem, gdzie akurat te osoby no jakoś rzadziej się pojawiają, więc z punktu widzenia osoby, która chce zatrudnić programistę, jeżeli na przykład chce mu powierzyć też kilka innych obowiązków albo postawić go przed klientem, żeby, żeby ten programista na przykład dogadywał się bezpośrednio z klientem, to hackaton jest świetnym miejscem, dlatego że są tam osoby, które oprócz kompetencji programistycznych mają też dużo innych zalet, jak na przykład to, że są w stanie się wypowiedzieć na scenie. Więc z punktu widzenia osoby zatrudniającej hackaton jest świetnym miejscem na zatrudnienie swojego pracownika. I analogicznie, z punktu widzenia osoby, która chce być zatrudniona, bardzo łatwo jest znaleźć pracę na hackatonie, głównie dlatego, że jest tam wiele sponsorów, którzy wręcz prowadzą na przykład próbne rozmowy rekrutacyjne albo starają się wyłapać z tłumu niejako osoby, które warto zatrudnić. Ja sam, jest taki pan, który nazywa się Jacek Dziedzic, jest on szefem polskiego oddziału firmy Electric osiemdziesiąt i niejednokrotnie zostałem gdzieś tam zaczepiony przez tego pana na hackatonie, ponieważ bardzo mu się spodobało któreś rozwiązanie, a że on pojawia się często, bo jest sponsorem wielu hackatonów, to niejednokrotnie mieliśmy okazję się spotkać. No i ten pan często gdzieś tam się pojawia i próbuje zagadać, co tam akurat, no mówiąc o sobie, co tam ja akurat porabiam i, i czy, czy nie szukam pracy. Ale jestem przekonany, że takich osób, które szukają e, talentów na hackatonach jest znacznie więcej. Także jest to świetne miejsce, aby znaleźć pracę. Pytanie też, czy, czy szukamy tak naprawdę pracy, czy szukamy potencjału na rozwinięcie swojego biznesu. To drugie jest zupełnie odmienne. Też to jest świetna okazja, żeby rozwinąć swój biznes. Natomiast tu już trzeba się wykazać trochę większą odwagą, trochę większą śmiałością i być może szukać dostępu na przykład do jury jakoś poza hackathonem, po hackathonie, starać się utrzymać kontakt. Często to jury to są osoby, które już mają doświadczenie w biznesie i mają też kontakty, które są potrzebne, żeby taki, taki biznes rozwinąć.
Mhm. Teraz słuchajcie, pytanie z innej beczki, bo pracujecie teraz nad jakimś rozwiązaniem. Czym się aktualnie zajmujecie teraz?
Tak, więc tak jak, tak jak już wspominałem, w czasie hackatonu Codeplay rozwijaliśmy rozwiązanie oparte o rozszerzoną rzeczywistość i mamy okazję, Asseco dało nam okazję rozwijać dalej to rozwiązanie. I w tym momencie jesteśmy na końcowym etapie inkubacji właśnie w tym inkubatorze Asseco Innovation Hub i niedługo będziemy mieli okazję zaprezentować swoje rozwiązanie, które rozwijamy od trzech miesięcy. Jest to rozwijanie, jest to rozwiązanie, które wykorzystuje rozszerzoną rzeczywistość, aby zwizualizować i lepiej, wyobra- lepiej pokazać klientom banków, ile mają pieniędzy na koncie, co z tymi pieniędzmi mogą zrobić. Po, pozwala to też im zdać sobie sprawę, ile pewne rzeczy kosztują i, i ogólnie zajmujemy się reklamem i przekazem marketingowym w świecie bankowości, który może odbywać się przez rozszerzoną rzeczywistość.
Mhm. Fajnie, słuchajcie, bo Tomek y, powiedział wcześniej, że jesteście przykładem zespołu, który nie kończy rzeczy tylko i wyłącznie na hackatonie i chciałem was właśnie o to zapytać, czy teraz to, co robicie, to jest na zasadzie skończenia, skończenia roboty, czy w ogóle to, co robicie, to, to sprawia wam przyjemność i wielką radość?
Wiesz co, no ja y, właśnie czekałem na to pytanie, to jest chyba moje ulubione pytanie w, w, w tym wywiadzie, y, ponieważ w czasie, w czasie pracy nad, nad tą grą, nad tym Kółko i Krzyżyk w trybie multiplayer, tak naprawdę pierwszy raz zderzyłem się z rozszerzoną rzeczywistością. I to trochę wyglądało tak, że zdałem sobie wtedy sprawę, że umiejętności programistyczne, które mam, mogę wykorzystać w ciekawy sposób, który daje taki, nie, taki instantowy feedback. Nie wiem, czy, czy rozumiesz do końca, o co mi chodzi. Chodzi mi o to, że widać, co, na, co zaprogramowałeś. Często w pracy programistycznej jest tak, że tworzymy jakąś funkcjonalność, która odbywa się na jakimś serwerze i w ogóle większość użytkowników tego nie widzi. A, a praca przy rozszerzonej rzeczywistości pozwala na to, że widać, yy, widać natychmiastowe efekty tego, co się zaprogramuje i to było bardzo dla mnie wynagradzające. I prawdę mówiąc, wtedy jak przyszliśmy na hackathon Codeplay, to było trochę tak, że ja powiedziałem do chłopaków, chłopaki, robimy rozszerzoną rzeczywistość, bo to jest super. I, i, i trochę tak było, że przez pewien, przez pewien okres czasu tworzyliśmy równolegle dwa rozwiązania, później, później zdecydowaliśmy się całkowicie przejść na tą rozszerzoną rzeczywistość.
Więc dla mnie, dla mnie w ogóle rozszerzona rzeczywistość i to, co robimy, jest zdecydowanie czymś, co ja chcę robić i, i jest to taka radość faktycznie z, z tej pracy, którą się wykonuje. I w ogóle jeszcze, wiesz co, aż sobie przygotowałem, mm, zauważyłem, znaczy usłyszałem niedawno w jednym filmie na YouTubie, na kanale Stuff Made Here. Gościu tworzy, pokrótce tylko powiem, gościu tworzy taki, taką tablicę do kosza, która sama mm, sprawia, że, twoje, że wszystkie twoje strzały trafiają. I wiesz, co on powiedział w którymś filmiku, że mm, wpadł na ten pomysł i umyślał, i sobie pomyślał, że to jest świetna rzecz i chciałby to kiedyś w swoim życiu zobaczyć. I później sobie zadał pytanie, kto coś takiego jest w stanie zrobić, czyli tą tablicę, która sama kieruje strzały do środka kosza. I on wtedy powiedział, że jeżeli on chce zobaczyć to w swoim życiu wykonane, chciałby z tego skorzystać, to największą gwarancję tego, że to zobaczy, będzie wtedy, jeżeli on sam to wykona. I mnie wtedy to strasznie uderzyło, bo ja sobie wtedy zdałem sprawę, że wszystkie te rzeczy, które, wiesz, widziałem w filmach Spielberga na przykład, Raport Mniejszości, w Iron Manie, w, nie wiem, jak byłem mały, to w Małych Agentach były takie zegarki z hologramami, że wszystkie te rzeczy, które wtedy widziałem, to w tym momencie jestem, ja, i ja jestem wystarczająco zaawansowany programistycznie, żeby móc je zrobić i jest odpowiedni czas, bo rozszerzona rzeczywistość się dopiero zaczyna i, i nie mam nic do stracenia i mam okazję pracować w Asseco i po prostu złożyłem sobie te wszystkie rzeczy do kupy i dotarło do mnie, że jeżeli ja chcę to zobaczyć, to dlaczego to nie mam być ja tą osobą, która to zrobi? Także totalnie uważam, że rozszerzona rzeczywistość i kontynuowanie akurat tego projektu, który teraz robimy, to jest dla mnie radość i pasja i w ogóle się nie czuję, jakbym pracował każdego dnia.
Super. Z tego wszystkiego, co mówicie, to wygląda na to, że jesteście takim zespołem, który nigdy się nie zatrzyma. Jakie macie dalsze plany na, sw- na siebie, na swój rozwój?
Planów mamy masę. Przede wszystkim chcemy przejść jakby dalej w tym takim projekcie organizowanym przez Asseco Innovation Hub do drugiej fazy akceleracji. Tam mamy już jakby konkretne takie przypadki użycia i pomysły, które chcemy wprowadzić w życie, no głównie opierające się o rozszerzoną